Stary najebany z ryb nie wrócił. Bo to była, no, bo słuchaj, to było tak, że mój ojciec przywiózł mnie do mojej babci i powiedział, że wróci za pół godziny.
Tak.
A mamy blisko lotnisko do mojego domu, więc on w te pół godziny jeb samolocik, chciała dio, nie ma chłopa i tyle.
Tak. Czyli nie na ryby.
No nie na ryby, no do Anglii ogólnie.
Myślałem, że naprawdę na ryby.
Ojciec do Anglii, matka do Niemiec, no tak.
Tego samego dnia?
Oczywiście, że tak, no musieli jakoś, nie?
Kurwa, skoordynowana akcja.
<laughs> Już to chyba się dogadali, nie wiem. Matka niedawno mi pisała na Instagramie, tam zobaczyła i tak dalej, co się dzieje.
O, wow.
No wiadomo, co tam jej napisałem swoje rzeczy, ale no i zablokowałem ją i tyle, nie? Bo nie potrzebuję takich osób w życiu, nie?
Mhm. A tata?
No i tyle. Ojciec nie mam w ogóle kontaktu.
Okej.
Wiesz, to chyba by nawet nie mogło być, wiesz, bo to była też taka sytuacja, że on narobił bardzo długów w Polsce, ogromnych długów w Polsce, więc potem po prostu spierdolił, najlepsza opcja, spierdolić z kraju i tyle, nie?
Mhm. A babcia, no już nie ma jej teraz jakby z nami, ale jak ona reagowała na twoje...
No nie ma.
Na ciebie, tak po prostu powiem.
Na początku było ciężko, wiadomo, starsza osoba, było ciężko, naprawdę było ciężko. Pamiętam, że kiedyś nawet mi kazała zmienić nazwisko, jak miałem 14 lat, powiedziała, no serio, były akcje niezłe, kiedy wiesz, wchodziłem w internet, ludzie szargali moim nazwiskiem, czyli też jej nazwiskiem. Ludzie pisali różne rzeczy, wiesz, moja babcia tego nie potrafiła tego zrozumieć, dlaczego ludzie piszą mi takie groźby, dlaczego takie komentarze są.
Mhm.
Nie potrafiła tego zrozumieć, dla niej to było w ogóle też bardzo przykre, kiedy oni też sąsiedzi na okolicy podchodzili i pytali, co się dzieje z Kubą i tak dalej. Tylko że potem to wyszło tak, że sama powiedziała nie. Zobaczyła, jaki robiłem w tym wszystkim postęp, jak zacząłem żyć, jak zmieniłem standard swojego życia, jak podniosłem jej standard życia, wszystkiego. I no i w sumie stwierdziła sama, że będzie mnie w tym wszystkim sposób wspierała i tyle, no.
I tak było?
Tak. Do samego końca. Kiedy potem wychodziłem tam na imprezę, nieraz mi mówiła, że sam pobrać na przykład w makijażu, albo jak miałem na przykład jakieś stylizacje, wiesz, jakieś paski BDSM i w ogóle ona mówi, czekaj, ci dopnę i tak dalej. Nie, było super, serio, naprawdę. Potem już było super. Na początku było ciężko, ale potem jak zobaczyła to wszystko i tak dalej, to powiedziała, że wie, że będzie zajebiście, że dam radę ze wszystkim.